Siema, dzisiaj idziemy pobić Grim Reapery w Yalahar Sorkiem. Trafiłem preya 10 na 10 pod expa i chciałbym się przekonać, ile wbijemy tutaj expa na godzinę i czy się opłaca tutaj expić Sorkiem, bo jak wiadomo, to jest exp dla paladynów, oni tu wyciągają fajny profit i exp, a czy Sorkiem też wyciągniemy fajny profit i exp, to się zaraz przekonamy. I jak bijemy te Grim Reapery, można z Thunderstormów, GFB-ków, Wizhury, Flamhury, jeszcze łeki, żeby podobijać. Ja biegam ze Thunderstormami, bo są tańsze lekko od GFB-ków. I jak chodzi o EQ, to polecam założyć itemy pod Death Protection, czyli odporności na śmierć. Mam na sobie Underworld Roba, Koschei Amulet, Butterfly Ring i Moon Mirror. No i wiadomo, też potrzeba trochę armora, czyli mam Rift Shielda, bo one biją bardzo dużo z łapy, jak podejdą. I myślę, że możemy tutaj spokojnie biegać tak od levela 160, 170 plus, tylko żeby biegać tutaj bezpiecznie, bo z tą nową utamą jest ciężko, bo trzy grimy są w stanie nam zbić całą naszą tarczę z utamy, więc trzeba po prostu kontrolować tej utamy, żebyśmy nie padli. Ja kilka razy biegałem na HP, więc musiałem uciekać do kąta i przeczekać na cooldown, żeby ją odnowić na nowo, żeby po prostu nie paść. I jak biegamy po tym spocie, czyli zaczynamy od krypty, która jest na samym dole, no i po prostu wchodzimy po wszystkich kryptach po kolei. To jest bardzo łatwy spot, bardzo tu się przyjemnie biega, nie jest w ogóle skomplikowany, kółka są bardzo łatwe, wystarczy biegać po każdej krypcie po kolei i wybijać te potwory. Wyciągnąłem tutaj 3,5 kk expa na godzinę z preyem i boostem. Wyciągnąłbym może z 4 kk, gdyby pewien paladyn wyszedł z jednej krypty, bo niestety ją zajął. Ta krypta chyba jest w sumie największa ze wszystkich. No ale trudno. I ogólnie nie polecam tego spota dla Sorka, bo jest tutaj straszny waste. Z tych potworów totalnie nic nie dropi. Przez cały hunt może miałem jakiś jeden Nightmare Blade, jakieś tam śmieci. Miałem około minus 100K waste'a. Gdybyście nawet trafili preya pod loota, to też nie warto, bo będzie i tak podobny waste. Tutaj się opłaca jedynie przyjść, jak mamy preya pod damage albo pod expa. No bo tak na sucho, bez żadnych prey, w ogóle to jest nie warto się expić. Chociaż może jak zrobimy summona i mamy tego preya pod loota, to może jednak byłby może jakiś profit albo jakiś mniejszy waste, bo od 200 levela możemy postawić summona, który tankuje nasze potwory. Ja tutaj nie chciałem go stworzyć, żeby pokazać wam, jak się biega też na niższych levelach i że się da tak biegać. Ale jak już stworzymy tego summona, to myślę, że tankowałby po 2-3 grimy, nie padłby i by mógł sobie stać spokojnie i walić wave'y.
No i wtedy może by był lepszy drop, mniej waste'a. Czy lepszy drop na pewno byłoby mniej waste'a. A jak chodzi o exp, to myślę, że byłby podobny, bo jak stoimy z tymi grimami, to chociaż wszystkie wave'y trafiamy, summon coś bije. No to 200 levela chociaż już jest taki bonus, że chociaż mamy tego summona i w sumie można próbować. No i to na tyle. Mam nadzieję, że wam się dobrze oglądało. Dzięki, na razie i cześć.